Czy Bóg jest mężczyzną i czy w ogóle nas słucha? Usłyszałem kiedyś, że w dialogu z Bogiem kobiety są uprzywilejowane, bo mają taką duchowość, że wystarczy, iż zmówią zdrowaśkę i już mają objawienie. A mężczyzna modli się latami, stuka, puka, woła i nic. Cisza. Wiem coś na ten temat. Już parę lat jestem facetem. Wydaje mi się, że mamy problem czysto techniczny. Nasze modlitewne walkie-talkie mamy nastawione na nadawanie, a zapominamy, łamane przez nie potrafimy, przełączyć się na odbiór. No ale miało być o litanii. Dziś nadal pozostajemy w tej boskiej części. Po greckim Kyrie następuje bardzo ważne wezwanie, którego chyba nigdy nie traktowałem z należytą uwagą. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. To piękna modlitwa sama w sobie. Wystarczy dodać intencję i załatwione. Ale dlaczego nie działa? Może dlatego, że sami nie potrafimy słuchać. Widać to w małżeństwach, debatach publicznych, internecie. Wszyscy chcą mówić, a tak niewielu chce słuchać. Stąd tyle samotności na świecie. Nauczmy się słuchać męża, dziecka, sąsiada. Może zrozumiemy, jak i co mówić, by być usłyszanym. Kołaczmy w odpowiedni sposób, a w końcu nam otworzą, pamiętając jednak, że to Bóg wie najlepiej, czego nam potrzeba. Ojcze z nieba Boże. Wracamy do pytania ze wstępu. Czy Bóg jest mężczyzną? Odpowiedź dla wielu z nas powinna być prosta. Nie sprawdziłem, jak to jest w innych wyznaniach, ale katechizm Kościoła katolickiego jasno stwierdza, że Bóg nie jest ani mężczyzną, ani kobietą. Jest Bogiem. Przekracza ludzkie rozumienie płci. Na nasze szczęście Pan Jezus w swoim miłosierdziu uprościł naszą relację do Boga, mówiąc Ojcze nasz. Z drugiej strony w księdze Izajasza Bóg obiecuje Izraelitom, że będzie ich pocieszał jak matka. Papież Benedykt szesnasty napisał, że ziemskie ojcostwo dzieli, natomiast niebieskie łączy. Wielu z nas ma kochających i opiekuńczych ojców. Niestety nie wszyscy. Ale chociaż w dzisiejszych czasach obraz ojca tego ziemskiego wydaje się być mocno okaleczony, to tym większego znaczenia nabiera nasz wspólny Ojciec Niebieski, który chciał, żebyśmy zaistnieli i który pomimo naszej grzeszności prowadzi nas do nieba. Tato, zmiłuj się nad nami.
Kolejne wezwania to kwintesencja wiary chrześcijańskiej. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże. Cała pojemność internetu nie starczy, by opisać dylematy związane z pojmowaniem boskości, Trójcy Świętej czy odkupieniem. Tu potrzeba już wiary, a wiara jest darem, łaską. Akt wiary jest wspólnym dziełem Boga i człowieka, z tym, że inicjatywa pochodzi od Boga. Nie będę z tym dyskutował. Podam może jedynie kilka cytatów napisanych przez mądrzejszych ode mnie, obrazujących te wezwania. Święty Augustyn pisał, że usprawiedliwienie grzesznika jest większym dziełem niż stworzenie nieba i ziemi, bo te, jak podaje święty Mateusz, przeminą. Richard Kearney, pisząc o relacjach między osobami Trójcy Świętej, przywołuje starochrześcijański obraz tańca, w którym Ojciec, Syn i Duch Święty nawzajem dają sobie pierwszeństwo. Na zakończenie przypomnę powiedzenie: na głodnych, niewyspanych i leniwych Duch Święty nie siada. I jeszcze na zachętę. Pamiętacie dary Ducha Świętego? To dar mądrości, rozumu, rady, męstwa, umiejętności, pobożności i bojaźni Bożej. Wszystkie siedem by mi się dzisiaj przydały. Zatem do roboty. Dobrego dnia, wieczoru czy poranka i mam nadzieję do usłyszenia jutro.